Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie i dzisiaj pokażę Wam, co dostałam od Gwiazdora, czyli moje prezenty z okazji Bożego Narodzenia. Jak widać, nie jest tego jakoś super dużo, jak kiedyś bywało w poprzednich latach, ale są to rzeczy, które są bardzo fajne i niektóre z nich naprawdę były moimi wymarzonymi prezentami, że nie będę przedłużać i już Wam pokazuję. Zaczniemy tutaj od samego brzegu. I pierwsze, co widać, to słuchawki do mojego nowego telefonu, bo jak ostatnio Wam mówiłam w jednym z filmów, że mam nowy telefon iPhone piętnaście, to właśnie chciałam też dostać nowe słuchawki, bo powiem Wam, że te moje to była już totalna porażka, jeśli chodzi o używanie i dostałam właśnie teraz takie, tak one wyglądają. Są oczywiście bezprzewodowe i w tym pudełku one się ładują i samo pudełko też trzeba oczywiście ładować, jak się zużyje bateria. Tutaj widzicie pudełko, tak wyglądają te słuchawki. Są to oczywiście AirPods Pro z Apple, żeby pasowały po prostu do mojego telefonu, czyli też iPhone'a. Bardzo się z nich cieszę, powiem Wam, że już zaczęłam je używać i w sumie dobrze w nich słychać. Jeszcze potem, wiecie, zobaczymy z czasem, jak będzie, bo dopiero zaczęłam ich używać, ale na pewno to, co zauważyłam, czego nie ma w tamtych starych słuchawkach, że tutaj mamy wyciszenie, więc nie słyszycie dźwięków z zewnątrz, co na pewno jest fajne, jak słuchacie muzyki albo oglądacie jakiś film, cokolwiek słuchacie, to nie słyszycie dźwięków z zewnątrz i dzięki temu możecie się skupić, wiecie, na dźwiękach, które słyszycie tylko w telefonie. Moim zdaniem to bardzo fajna funkcja, też na pewno do rozmów telefonicznych, że tak. Dźwięk jest ogólnie na razie bardzo dobry, więc zobaczymy, jak będzie jeszcze z czasem, wiecie. Następna rzecz to jest, słuchajcie, taka książka. Tomasz Rożek prezentuje Akademia Superbohaterów. I na samym początku, jak zobaczyłam tą książkę w prezentach, to nie, nie wiedziałam totalnie, o co tutaj chodzi, ale jak otworzyłam, to się dowiedziałam. Ogólnie to jest taka książka, nie będę tutaj pokazywać całości, ale z tego, co się tutaj na razie tak przeglądałam tylko, z tego właśnie przeglądania dowiedziałam się, że tutaj są różne znane osoby, na przykład tutaj macie Jacek Karpiński. Są to znani Polacy, którzy robili różne ciekawe rzeczy. Stefan Drzewiecki tutaj na przykład jest, ale z takich bardziej znanych, o tutaj macie Stanisław Lem, to na pewno kojarzycie ze szkoły. O, tu też jakieś kobiety znane. Ogólnie to jest bardzo dużo znanych Polaków i cała ich taka historia, życiorys, co zrobili, w jakich dziedzinach tutaj pracowali. Także na pewno to będzie ciekawe. Muszę to oczywiście sobie poczytać, bo nie wszystkich znam, ale na pewno znacie Mikołaja Kopernika, który jest tu chyba jako pierwszy. Więc to są właśnie tacy znani naukowcy, pisarze, czy też lekarze, czy jeszcze z innych dziedzin, różni Polacy i są tutaj właśnie opisani. Bardzo też fajny taki komiksowy styl, więc jeśli lubicie coś takiego, no to może Wam się spodobać. Tutaj jeszcze z tyłu taki, można powiedzieć, opis tej książki. Możecie sobie zatrzymać i przeczytać, o co tutaj dokładnie chodzi. No powiem Wam, że te ilustracje bardzo mi się podobają. Ja co prawda nie czytam komiksów, ale wyglądają naprawdę bardzo ładnie. Tutaj mam, słuchajcie, może mniej ciekawe rzeczy, ale są to świąteczne skarpety, które zawsze dostaję. To są akurat takie urocze. Tutaj mamy Mikołaja, renifera obok niego i bałwanka. Taki łańcuch z lampkami i choinkę jeszcze, czy tak? Tutaj mamy takie mega grube skarpety. Nie wiem, mi, słuchajcie, zawsze jest zimno w stopy, jak jest zima. Więc takie skarpety, takim tutaj miękkim materiałem, który jest bardzo ciepły, no to naprawdę to jest coś dla mnie świetnego. Są jeszcze, jak widzicie, mają też tutaj takie wypustki antypoślizgowe, więc można też w sumie je nosić zamiast kapci, takich, wiecie, normalnych. To jest dla mnie zawsze super prezent. Dostałam też nową szczotkę, tak ona się nazywa, Tangle Teezer, chyba tak się to czyta. Jest, jak widać, różowa, taka różowo-fioletowa bym bardziej powiedziała. Tutaj tak ona właśnie wygląda, tu może trochę jest jakieś moje włosy widać, bo już pierwszy raz jej użyłam. Powiem Wam, że już kiedyś miałam szczotkę z, akurat z tej firmy i akurat mi się te szczotki bardzo sprawdzają, bo one są bardzo miękkie. Ja nienawidzę po prostu takich ostrych szczotek, które ciągną tylko niepotrzebnie włosy i strasznie mnie to boli, więc mam do tego taką szczotkę, ona jest bardzo miękka i nie ciągnie tak włosów i nie boli to aż tak bardzo, powiedziałabym wręcz, że wcale, więc bardzo Wam polecam takie szczotki właśnie z tej firmy. Jeżeli Was bolą na przykład takie, wiecie, inne szczotki, no to możecie wypróbować. Następna rzecz jest bardzo fajna. To jest, słuchajcie, zestaw z firmy Schleich, który nazywa się Mobilna Lecznica dla Koni. Ja ją chciałam już od bardzo dawna i w końcu jest u mnie. I tak właśnie wygląda ten zestaw. Tutaj możecie zobaczyć, że jeszcze w zestawie był taki oto notatnik, w którym możemy sobie zapisywać, co danemu koniowi dolega. Możemy napisać jego imię również. Możemy też oczywiście to pokolorować, jeśli ktoś chce, jakiej maści był dany koń. Możemy też tutaj zaznaczyć, czy daliśmy mu lekarstwa, czy daliśmy mu zastrzyk, czy go nakarmiliśmy i chyba czy założyliśmy mu opatrunek.
I właśnie a propos opatrunków, to mamy tutaj do przyklejenia na naszego konia takie oto plasterki. Jeżeli chcecie, no to możecie je na pewno też przykleić na palce. No i tak wygląda sam zestaw. W tym zestawie mamy źrebaczka hanowerskiego w takiej maści ekskluzywnej, dostępnej tylko w tym zestawie. Jest to już mój trzeci źrebaczek na tym moldzie, więc mam oczywiście kongę, z czego się bardzo cieszę. Ma on na sobie niebieski kantarek. Ja już jeden taki kantarek mam, to jest bardziej kantar w rozmiarze dla źrebaków. Mamy też oczywiście naszą panią weterynarz, która wygląda właśnie tak. Ona ma ruchome ręce i ruchome nogi, więc może oczywiście stać i siedzieć między innymi na tym oto taborecie. Mamy też tutaj zielone jabłuszka. Mamy taki oto stolik, na którym mamy taką naklejkę z różnymi tutaj artykułami weterynarza. Mamy termometr, jakieś chyba tabletki, długopis, ołówek, te jakieś kartki i informacje o pacjencie, okulary. I na tym mamy postawiony komputer, na którym mamy wyświetlony rentgen z nogą konia. Tutaj, jak widzicie, na tej ściance wisi sobie taki oto plakat, w zasadzie tablica z całą anatomią konia. Niestety te nazwy nie są tutaj podane, tylko są tak yy, nabazgrolone, że tak powiem. A szkoda, bo moim zdaniem mogliby napisać tak słownie. Z drugiej strony mamy tą samą fotografię co na komputerze, czyli właśnie nogę konia. A tutaj mamy sam sprzęt do rentgena, który wygląda bardzo fajnie. Oczywiście musiałam go złożyć, żeby tak wyglądał. Mamy oczywiście apteczkę, w której schowałam lekarstwo i ją się tak fajnie otwiera. Nie wiem, czy tutaj mi się uda jedną ręką, szczerze mówiąc, bo ona jest taka, tak się jak widzicie otwiera. I tutaj mamy właśnie butelkę z lekarstwem i bandaż. I tutaj są takie fajne, wyznaczone miejsca właśnie na apteczkę i na ten sprzęt rentgenowski. Tutaj tak to wygląda, oczywiście ten dach się zamyka, tak samo to miejsce z oknem i tutaj mamy schodki, po których nasz konik może sobie schodzić. I tutaj jeszcze w środku oczywiście mamy dwa fotele, kierownicę i te drzwi oczywiście również się otwierają. Ale może nie będę teraz otwierać, bo oczywiście mam jeden luźny element, czyli to lusterko od auta. I niestety, co ja spróbuję założyć, to ono się odczepia, więc niestety to jest jedyny taki uszkodzony, powiedzmy, element, ale na szczęście wszystko inne jest w porządku. Ten jeden element się trafił taki, powiedzmy, lewy, ale trudno. Przynajmniej drugi działa. Ale trochę szkoda, że będzie tak to odpadało. Ale tak ogólnie to jest naprawdę świetny zestaw. Bardzo mi się podoba też tutaj ten element, czyli takie uchwyty na stetoskop i na strzykawkę. Jak ja to zobaczyłam, bo pewnie bym tego nie zauważyła, gdyby nie instrukcja obsługi, że właśnie mam tutaj takie uchwyty, co jest po prostu genialne. I sam zestaw naprawdę jest funkcjonalny i przyda mi się W wielu filmach, jak będę chciała zrobić jakieś badania rentgenowskie, czy po prostu badanie weterynarza u koni. Także naprawdę genialny zestaw, który jest jeszcze normalnie dostępny, więc jak będę robiła recenzję, to Wam zostawię oczywiście linki w opisie filmu z recenzją. W osobnym odcinku będziecie mogli zobaczyć, jak składam ten zestaw, jak przyklejam naklejki, układam tutaj te wszystkie rzeczy, więc będzie taki osobny film z recenzją i składaniem tego zestawu. Będzie też osobny film z następnym prezentem, czyli zestawem czterech przeszkód, oczywiście też ze Schleicha. Pierwsza przeszkoda wygląda tak, jak widzicie, ma na sobie takie serduszka, cała jest taka różowo-czerwona i tutaj na tych drążkach mamy taki oto rysunek konia z kwiatkami. Jest on naprawdę ładny. No i oczywiście mamy chorągiewki. Druga stacjonata wygląda właśnie tak. Ma tutaj, widzicie, rozety złotą i srebrną. Wygląda to bardzo fajnie. I tutaj mamy również obrazek na tych drążkach. Tym razem taki koń przeskakujący przez przeszkodę, oczywiście z jeźdźcem. I tutaj mamy też drzewo i trawę. Trzecia przeszkoda to również taka, powiedzmy, stacjonata. Tym razem ma dwa drążki i powiem Wam, że wygląda jak z prawdziwych zawodów. Bardzo mi się kojarzy tak sportowo. I mamy jeszcze przeszkodę, tak zwany rów z wodą, czyli tutaj mamy taką, jak widzicie, bardzo ładną wodę. Wygląda bardzo realistycznie. I mamy taki mały żywopłot i dwa płotki. Powiem Wam, że te przeszkody są naprawdę śliczne, bardzo mi się podoba ich design i oczywiście są bardzo funkcjonalne, czyli możemy zdjąć każdy z drążków i możemy dzięki temu też to fajnie przechowywać. Możemy nagrywać super sceny, gdzie naprawdę spadają te drążki. Zawsze to lubiłam w tych przeszkodach właśnie ze Schleicha, że są tak funkcjonalne i takie piękne. Oczywiście jak będę robiła w przyszłości jakiś film z zawodami dla koni, to będę ich używać. Im więcej przeszkód, tym lepiej. I składanie tych przeszkód też będziecie mogli zobaczyć w osobnym filmiku, gdzie zrobię też recenzję każdej z przeszkód. Pokażę dokładnie, jak one wyglądają, bo tutaj Wam pokazuję tak bardziej na szybko, ale oczywiście na filmie będzie więcej zdjęć i bardziej z bliska to wszystko pokażę i będziecie też mogli zobaczyć, jak naklejam naklejki, czy po prostu składam te przeszkody. Oczywiście w moich prezentach nie mogło zabraknąć koni, więc z figurek dostałam takie oto dwa piękne modele Schleich Exclusive. Pierwszy z nich to wałach rasy Tennessee Walking Horse w takiej przepięknej maści gnianej. Jest on, z tego co się dowiedziałam, z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, więc zeszłoroczna nowość w serii Exclusive, ale trafiła do nas dopiero teraz w różnych sklepach. Oczywiście zostawię Wam linki, jak będę robiła recenzję, ale tak on przepięknie wygląda, po prostu zakochałam się w tej maści. Mam już, słuchajcie, cztery modele na tym moldzie.
I wszystkie są cudowne, ale powiem Wam, że ta maść jest naprawdę piękna. Ma tutaj jedną odmiankę, a w zasadzie nawet dwie, na tylnych nóżkach. Tutaj ma takie ładne cieniowanie i oczywiście sama maść gniada w bardzo ładnym odcieniu, naprawdę super. I z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku mamy klacz Tennessee Walking Horse, też oczywiście Schleich Exclusive. Jest w takiej przepięknej maści kasztanowato-srokatej. Szczerze mówiąc, to obawiałam się, że będzie bardzo pomarańczowa, jeśli chodzi o tą maść, ale na szczęście nie jest. Ma piękny odcień tej maści kasztanowatej, nawet tutaj jest pocieniowana. I ma mega uroczy ten pysio, taki różowy. Grzywa i ogon, takie jasne, tak samo kopytka. Kopyta nie wyglądają aż tak źle. Moim zdaniem ten odcień jest fajny, tylko szkoda, bo widzicie, że jeszcze klacz ma wyrzeźbione podkowy, a nie ma ich pomalowanych, więc to jest jedyny minus, ale sama klacz naprawdę cudowna. Mam teraz takie dwie i bardzo się z tego cieszę, bo mam oczywiście tą standardową, że tak powiem, ale teraz taką przepiękną po prostu. Jakby co, to oni nie będą parą, tylko tą klacz połączę z moim drugim wałachem, który jest maści karosrokatej, więc idealnie się dopasują. Też jest z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc tak postanowiłam połączyć. A ten na razie zostanie bez pary, że tak powiem, ale zobaczymy. Może kiedyś będzie miał swoją klacz. Bo jak pewnie pamiętacie, też w serialu robiłam tak, że nawet jeśli był wałach, no to też miał swoją rodzinę. Piękne po prostu modele, bardzo o nich marzyłam, bo wcześniej w ogóle nie były dostępne w Polsce. Teraz w końcu są i tak jak powiedziałam, że jak będę robić ich recenzję, no to Wam podam linki, gdzie można je aktualnie kupić. Następna rzecz to są markery w takim przepięknym zestawie razem z torbą, w której oczywiście można je przechowywać. I tak wyglądają kolory. Jest ich tutaj aż sześćdziesiąt. Zawsze jak kupuję pisaki czy właśnie markery, to szukam raczej większych zestawów, żeby mi na dłużej starczyły i żeby mieć więcej kolorów po prostu. One nazywają się Touch, ale tak dokładniej to tutaj macie nazwę. I te markery mają dwie końcówki, jedną cieńszą i jedną grubszą. Taką bardziej skośną do większych powierzchni i cieńszą oczywiście do takich małych szczególików, co mi się bardzo podoba. Powiem Wam, że już ich używałam na jednym z rysunków, oczywiście kolorując tylko, i na razie sprawują się bardzo dobrze. Mają przepiękne kolory. Używałam na razie tylko tych zielonych i odcienia skóry i jednego czerwonego, ale te odcienie są naprawdę bardzo fajne. Jedne takie bardziej nasycone, drugie bardziej naturalne, jeśli chodzi o zielenie. Jeszcze zobaczymy, jak się sprawdzą niebieskie i oczywiście róże czy inne odcienie, ale na razie naprawdę jestem zadowolona. Także bardzo fajny zestaw, kupiony na Allegro, mogę Wam zostawić linka, jeśli takie rzeczy Was też interesują. I ostatnia rzecz, przepraszam Was, ale Ciężko nagrywać, niestety, cień widać, ale to sztuczne światło. Mam taki oto kalendarz na przyszły rok, dwa tysiące dwudziesty czwarty, który już za niedługo. Tak jak dzikie konie, taki cytat, tutaj mamy zdjęcie. Kalendarz dla tych, co kochają konie, czyli idealny dla mnie. Może nie będę wam pokazywać tak w środku, ale tutaj możecie zobaczyć wszystkie obrazki, które ma w środku. Oprócz zdjęć koni mam tutaj różne cytaty związane z końmi i jeszcze w środku jest osobno jakby plakat, który można sobie wyrwać i na przykład przykleić na ścianę. Nie wiem, czy ja będę to robić, bo nie znalazłam jeszcze jakiegoś odpowiedniego miejsca, ale jakbym chciała, no to mogę oczywiście przykleić. I tak właśnie wyglądają te zdjęcia, które są tutaj w środku. Są naprawdę śliczne. I jeszcze tutaj w jednym mamy nawet fryza mojego ukochanego, ale ten kucyk też jest mega uroczy, z takimi kwiatkami, ze słonecznikami w zasadzie. Ale wszystkie zdjęcia naprawdę są piękne. I są właśnie tutaj różne cytaty związane z końmi, więc jeszcze jakby taka dodatkowa rzecz. No i wiecie, taki standardowo kalendarz. Zazwyczaj właśnie pod koniec roku, czyli na święta, dostaję jakiś kalendarz właśnie z końmi, a ten jest naprawdę jeden z fajniejszych, bo nie dość, że mamy piękne zdjęcia koni, no to jeszcze te cytaty właśnie też związane z końmi czy jeździectwem. Że naprawdę super kalendarz. Jeśli gdzieś go zobaczycie, no to mogę wam polecić. No, także to były, słuchajcie, wszystkie rzeczy z prezentów, które znalazłam pod choinką, prezentów od Gwiazdora. Dajcie znać, co wy w tym roku dostaliście. Możecie mi napisać pełną listę, albo jeśli też nagracie taki filmik, to możecie mi go wysłać i ja wtedy sobie obejrzę, co tam dostaliście. Ale ogólnie właśnie możecie napisać po prostu komentarz, co dostaliście pod choinką od Gwiazdora, Mikołaja, Dzieciątka czy innych postaci, które wam przynoszą prezent. Ja powiem wam, że jestem bardzo zadowolona z tych rzeczy, są naprawdę super. Jeszcze raz wam przypominam, że będą recenzje tych oto przeszkód, tego samochodu weterynarza i oczywiście koni. Wszystko w osobnych filmach, tam będziecie mogli dokładnie, szczegółowo wszystko zobaczyć. Więc mam nadzieję, że będziecie wyczekiwać tych filmów. Zapraszam też oczywiście na inne moje filmy i czekajcie na Krainę Lodu, która cały czas się nagrywa. Będę już kończyć ten filmik. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić następnych odcinków z tej serii oraz innych filmów na moim kanale. Do zobaczenia.